Stała, ciekła lub gazowa, na pozór znamy ją tylko w trzech stanach, z tym, że może być nadciekła i wspinać się po ścianach, przeciwstawiając się grawitacji. Może przemieniać się w ciekłe kryształy, w czarny lód wodny, który się pali i przewodzi prąd, w zupę kwarcową, w kondensat Bosego-Einsteina, a nawet w kryształ czasu. Materia jest wszędzie, tworzy nasze ciała, krajobrazy i opiera się nam. Jest drewnem, skałą, deszczem, dymem i ziemią pod stopami. Szkło ekranu, przez który mnie widzicie, i powietrze, którym oddychacie. Wszystkie wymienione przeze mnie i znane wam przykłady dotyczą tylko stanów materii. W normalnych warunkach na Ziemi zawsze zachowuje pewną powściągliwość, ale kiedy podgrzewamy ją do oślepienia, gdy ją miażdżymy, rozdrabniamy w sercu umierających gwiazd, albo gdy ją zamrażamy, schładzamy aż do ciszy. Materia zaczyna zmieniać oblicze, przybierać inne maski i nagle ta, którą wydawało nam się, że znamy, przybiera ekstrawaganckie formy i zyskuje dosłownie halucynacyjne właściwości. Dziś przyjrzymy się, czym może stać się materia na granicy swoich możliwości. Pod wpływem kolosalnych ciśnień i temperatur, które trudno sobie wyobrazić, niezależnie czy powstaje w laboratoriach dzięki maszynom, czy przez zjawiska naturalne. A teraz wróćmy do naszej przygody, przechodząc od razu do sedna sprawy. Zacznijmy od stanu stałego, gdzie materia jest nieruchoma, co pozwoli ustalić podstawowe kwestie. Ciała stałe mają to do siebie, że nie zmieniają kształtu, gdy zostawimy je w spokoju, a wiele z nich stawia opór, gdy próbujemy je zdeformować. Mają określoną objętość, którą zachowują w normalnych warunkach, gdy nie próbujemy ich spalić ani zgnieść. To zachowanie wynika ze sposobu, w jaki materia jest uporządkowana w mikroskali. Gdybyście mogli zaobserwować ułożenie atomów w ciele stałym, zobaczylibyście, że są one ściśle ze sobą powiązane, jak kamienie w budynku. Czasami ta architektura nieruchomości przybiera postać uporządkowania krystalicznego, innym razem, jak w szkle, pozornego chaosu zastygłego w nieładzie. Ale za każdym razem atomy są zmuszone pozostać na swoim miejscu. Usztywnione razem wibrują wokół pozycji równowagi, nie oddalając się od sąsiadów, ponieważ siły je łączące są tak silne, że nie mogą się swobodnie poruszać. I to właśnie sprawia, że ciała stałe mają stabilny kształt i określoną objętość, i że kiedy się zderzają, nie mieszają się ze sobą. W cieczach sytuacja wygląda inaczej, ponieważ atomy, które się tam znajdują, są ze sobą słabiej związane. To pozwala materii swobodnie tańczyć, atomom omijać się, ślizgać i przemieszczać, zachowując przy tym pewną spójność.
I w tym stanie, który jest stanem lawy, oceanów i krwi, materia zawsze płynie, przyjmując kształt swojego naczynia. Wreszcie w gazie, niezależnie od tego, czy jest to powietrze wokół nas, czy para wodna unosząca się spiralnie nad twoją kawą. Atomy, cząsteczki poruszają się tak szybko, że nie są w stanie się ze sobą wiązać i nieustannie się rozpraszają, próbując zająć całą dostępną przestrzeń. Materia w stanie gazowym nie ma więc ani określonego kształtu, ani określonej objętości. A w nieskończenie małej skali każdy atom, każda cząsteczka żyje własnym życiem, odbija się, ucieka, znika w wielkiej swobodzie ruchu. Co ciekawe, żaden z tych trzech znanych nam stanów, z których zbudowane są nasze ciała, nie jest najczęstszą formą materii. We wszechświecie, gdzie ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent atomów występuje w postaci plazmy, którą czasami nazywamy czwartym stanem skupienia, to właśnie ta forma materii stanowi niemal całość gwiazd we wszechświecie. Aby zrozumieć tworzenie plazmy, wróćmy do obrazu ciała stałego w skali mikroskopowej. Jeśli podgrzejemy go wystarczająco mocno, wiązania atomowe, które utrzymują materiał w stanie stałym, w końcu osłabną do tego stopnia, że atomy będą mogły się przemieszczać i w ten sposób utworzą ciecz. Jeśli dalej będziemy podnosić temperaturę, nawet najmocniejsze wiązania zerwą się, a atomy zaczną swobodnie wirować, tworząc gaz. Każde ciało stałe można przekształcić w ciecz, a ciecz w gaz. Teraz jeśli podgrzejemy gaz do temperatur rzędu kilku tysięcy stopni, elektrony krążące wokół jąder atomów, które go tworzą, zostaną w końcu z nich wyrwane. I zostaniemy z zupą z elektronów i jąder atomowych, które nie mogą się połączyć przez bardzo wysoką temperaturę. Ta mieszanina naładowanych cząstek, która ma dziwną właściwość zachowywania się jak ciecz, zdolna przewodzić prąd elektryczny i wytwarzać pola magnetyczne, nazywa się plazmą. Chociaż plazma jest najpowszechniejszym stanem materii we wszechświecie, gdzie występuje w postaci żarzącej się w gwiazdach, jak i w gazie międzygwiezdnym, na Ziemi jest niezwykle rzadka. Na naszej planecie powstaje ona tylko chwilowo, na obrzeżach błyskawic i w sercach reaktorów jądrowych. Możemy także podziwiać jej obecność w zorzy polarnej, tak jak w lampach plazmowych, którym ten stan materii nadał nazwę. W ich wnętrzu chwilowo tworzy się plazma, nie przez podgrzewanie uwięzionego w lampie gazu do ekstremalnie wysokich temperatur, lecz przez przepuszczenie przez niego silnego prądu elektrycznego, który podczas przepływu zrywa elektrony z jąder atomów, dosłownie je obiera Ciała stałe, ciecze, gazy i plazma. Zwykle tylko te stany materii wymieniamy, ale te cztery podstawowe stany to tylko oblicza materii, które są nam znane i które możemy znaleźć, obserwować w naturalnym stanie wokół nas. Ale istnieją też inne maski, a żeby je poznać, można zacząć od zainteresowania się zadziwiającymi zachowaniami materii, gdy znajdujemy się na granicy między dwoma stanami. Tak jest w przypadku ciekłych kryształów, które nie są ani płynne, ani stałe, lecz stanowią pośrednią formę materii, która odmawia wyboru między stanem stałym a ciekłym i których atomy są ułożone i uporządkowane, tak jak w kryształach, a jednocześnie mogą się przemieszczać. Tę osobliwość masz teraz w swoim domu, ponieważ ciekłe kryształy są podstawą ekranów, ciekłokrystaliczny wyświetlacz, w których poddaje się tę substancję działaniu pola elektrycznego, aby obrócić jej atomy i w ten sposób zmienić jej widoczny kolor, modyfikując tor światła, które przez nią przechodzi. Pojawienie się tej technologii przypieczętowało koniec ekranów plazmowych. Ciekłe kryształy to fascynujące materiały obecne nie tylko w ekranach, ale też w organizmach żywych. Wewnątrz piór pawia lub skrzydeł motyla istnieją białka z rodziny keratyn, które tworzą ciekłokrystaliczne układy, odpowiedzialne za niektóre efekty iryzujących kolorów. Ciekłe kryształy są nawet teraz w was, w waszych komórkach, ponieważ warstwy lipidowe, które tworzą błony komórkowe, zarówno roślin, jak i zwierząt, często przyjmują fazy ciekłokrystaliczne, których struktura jednocześnie sztywna i elastyczna pozwala na boczny przepływ. Teraz jeśli do równania dodamy wzrost temperatury i ciśnienia, otrzymujemy rzeczy absolutnie zdumiewające, takie jak ciecze nadkrytyczne, które tworzą się na granicy między cieczą a gazem i które występują w stanie naturalnym na powierzchni naszej planety. Na Wenus średnia temperatura przy powierzchni to około czterysta sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza, a ciśnienie atmosferyczne dziewięćdziesiąt dwa razy wyższe niż na Ziemi. Dwutlenek węgla obecny w powietrzu nie zachowuje się już jak gaz, lecz jak ciecz nadkrytyczna, która jednocześnie posiada właściwości cieczy i gazu. To oznacza, że szybko przenikają wszędzie i rozpuszczają napotkane pierwiastki. Z przerażającą skutecznością cieczy stan płynu nadkrytycznego występuje u wszystkich pierwiastków, jeśli można je podgrzać i utrzymać pod wysokim ciśnieniem. Jeśli podgrzejesz parę wodną powyżej trzysta siedemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza i sprężysz do dwieście dwadzieścia jeden barów, uzyskasz płyn nadkrytyczny.
Teraz jeśli powiem wam o czarnym lodzie, który parzy skórę i przewodzi prąd, powiecie, że postradałem zmysły. Jednak nasze teorie przewidziały istnienie tej substancji. Jeszcze przed końcem lat dwa tysiące dziesiątych wyprodukowano ją w małych ilościach w naszych laboratoriach. Na powierzchni naszej planety lód wodny ma w skali mikroskopowej zawsze tę samą strukturę krystaliczną. Atomy są tam ogólnie ułożone według uporządkowanego wzoru, który powtarza się w krysztale w nieskończoność. Ale jeśli zwiększymy temperaturę i ciśnienie, ta struktura ulegnie głębokim zmianom. Znamy więc około piętnastu różnych struktur atomowych samego lodu wodnego, a każda z nich ma nietypowe właściwości. Tak zwane lody superjonowe, zwane też lodami osiem, mają czarny wygląd i są gorętsze niż lawa. Podobnie jak lód dziesięć, którego struktura pojawia się dopiero przy ciśnieniach sześćset tysięcy razy większych niż ciśnienie atmosferyczne na Ziemi. Lód dziesięć tworzy się na Ziemi wyłącznie w laboratoriach podczas eksperymentów z prasami diamentowymi. Jest bardzo prawdopodobne, że występuje w dużych ilościach we wnętrzach lodowych olbrzymów, takich jak Uran i Neptun. Obecność tych przewodzących struktur krystalicznych mogłaby pomóc wyjaśnić dziwne cechy pól magnetycznych lodowych planet. Tak więc z pewnością w naszym Układzie Słonecznym jest więcej stałej wody, w tej egzotycznej formie, która pojawia się tylko pod kolosalnym ciśnieniem, a nie w klasycznych warunkach, które znamy. Inny przykład materiałów, których zachowanie przyprawia o zawrót głowy. Przy ciśnieniu około sześć milionów razy wyższym niż atmosferyczne, tlen, będący już od dawna ciałem stałym przy takich ciśnieniach, przestaje być izolatorem, staje się metaliczny i jego opór elektryczny znika. Być może jeszcze bardziej fantastyczne niż te egzotyczne stany związane z wysokimi ciśnieniami są te odkryte podczas badania zachowania materii w ekstremalnie niskich temperaturach. Jeśli weźmiesz hel i schłodzisz go do minus dwieście siedemdziesiąt jeden stopni Celsjusza, czyli zaledwie dwa przecinek piętnaście K powyżej zera absolutnego, wtedy hel stanie się cieczą, ale także przemieni się w nadciekły płyn. W tym unikalnym na świecie stanie, jeśli ciekły hel znajduje się w ceramicznym naczyniu, zaczyna z niego uciekać, przechodząc przez dno, przepływając między atomami, przez materię. Jeśli naczynie jest szklane, wtedy amorficzne ułożenie atomów uniemożliwia helowi przejście, więc hel sam wydostaje się z naczynia i wspinać się po ściankach dzięki kapilarności, jak pokazują te zdjęcia. W stanie nadciekłym ciekły hel ma nawet zerową lepkość. Tak więc, jeśli wprawisz go w ruch w naczyniu, będzie się obracał bez końca, nigdy nie zwalniając, przez całą wieczność.
Przynajmniej dopóki eksperyment jest poniżej minus sto siedemdziesiąt jeden stopni Celsjusza. W tych temperaturach nie ma znaczenia, czy naczynie jest z superkleju, szkła czy rzepu. Ciekły hel nie ma żadnego tarcia z żadnym znanym materiałem we wszechświecie, ani nawet z samym sobą. Być może jeszcze bardziej niesamowite jest to, że schładzając cząsteczki do zdumiewająco niskich temperatur, rzędu kilku milionowych stopnia powyżej zera absolutnego, odkryto istnienie kondensatów, przejawów materii w nieskończenie niskich temperaturach, które są tak dziwaczne, że czasami uważa się je za piąty stan skupienia. Gdy skupisko od kilkuset do milionów atomów osiąga najniższą możliwą konfigurację energetyczną. Dzieje się coś niesamowitego. Cząsteczki mieszaniny przestają działać osobno i tworzą jedność jako kondensat, w którym cząsteczki, które były tam wcześniej, połączyły swoje funkcje falowe, by wspólnie przyjąć ten sam stan kwantowy i razem utworzyć jedną gigantyczną funkcję falową. Cząsteczki uczestniczące w powstaniu kondensatów straciły swoją indywidualność. One w pewnym sensie połączyły się i zsynchronizowały, przez co nie da się ich odróżnić. Od tej chwili działają już tylko spójnie i razem. Nie będę się rozwodził. Ich funkcje falowe robią to wystarczająco. Teraz zróbmy zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i przyjrzyjmy się formom materii, które powstają przy wysokich energiach, w świecie nieskończenie gorącym i czasem skompresowanym. Zaczynając od tak zwanej materii zdegenerowanej. Powstaje ona w centrum umierających gwiazd, gdy ustają reakcje jądrowe, które sprawiają, że świecą. Gdy masa umierającej gwiazdy sprawia, że zapada się pod własnym ciężarem, elektrony na poziomie atomowym potrafią temu przeciwdziałać, nie chcąc dzielić tego samego stanu kwantowego. Odmowa ustąpienia miejsca. Wtedy powstaje egzotyczna materia, zwana zdegenerowaną, w której cząstki są tak ściśnięte, że jeden centymetr sześcienny tej zdegenerowanej materii waży prawie dziesięć ton. Co dziwne, w tej materii o niesamowitej gęstości, która tworzy gwiazdy zwane białymi karłami. Elektrony poruszają się niemal swobodnie między jądrami atomowymi, ściśnięte z prędkościami bliskimi prędkości światła. Obecność tego zdegenerowanego gazu elektronowego, będącego niemal doskonałym przewodnikiem ciepła, umożliwia odprowadzanie z wnętrza małych martwych gwiazd ogromnych ilości ciepła nagromadzonego podczas zapadania się w postaci światła. To sprawia, że te ciała niebieskie, choć już wygasłe, w tym sensie, że nie zachodzą w nich żadne reakcje syntezy jądrowej, wciąż świecą słabo, długo po swojej śmierci.
Innym zadziwiającym aspektem tej zdegenerowanej materii jest rozmiar, jaki nadaje ona tym obiektom. Normalnie, jeśli weźmiesz coś stałego lub ciekłego, planetę albo ocean i dodasz do tego materii, twoja planeta czy ocean zwiększy swoją objętość, stanie się większa. W przypadku ciała z materii zdegenerowanej jest odwrotnie. Im bardziej masywna jest biała karlica, tym jest mniejsza. Innymi słowy, im cięższe jest to ciało niebieskie, tym jego masa mieści się w mniejszej objętości. Im masywniejsza biała karlica, tym silniejsze jej pole grawitacyjne i tym bardziej elektrony są zmuszone do ściskania się, zbliżania do siebie, aby się przeciwstawić, a objętość gwiazdy z materii zdegenerowanej maleje. Tak więc biała karlica, ciężka jak pół słońca, ma praktycznie rozmiar Ziemi, podczas gdy inna biała karlica, trzy razy cięższa od naszego Słońca, będzie mniejsza od Księżyca. I to właśnie grawitacja pozwoli nam spotkać się z jeszcze bardziej skompresowanym rodzajem materii niż ta zdegenerowana. I dzieląc z nią dyskutowany tytuł szóstego stanu, który nazywamy neutronium. Neutronium tworzy się, gdy bardzo masywne ciało niebieskie zapada się pod własnym ciężarem. Elektrony tworzące go nie mogą przeciwstawić się grawitacji. Nie mogą już utrzymać materii w stanie zdegenerowanym. Wtedy tworzy się kula neutronium, gwiazda prawie tysiąc razy mniejsza od białego karła i w której jest skompresowana w dziesięciu kilometrach średnicy, ponad jeden przecinek cztery razy większa masa niż nasz Słońce. Neutronium składa się prawie wyłącznie z neutronów, które powstały z protonów i elektronów, które pod wpływem siły grawitacji zostały zmuszone do zbliżenia się i połączenia. To stan materii, gdzie atomy są tak blisko, że objętość ziarenka ryżu waży bardzo dużo. Tyle co setka wież Eiffla razem, to obecnie najgęstsza materia we znanym nam wszechświecie. Nawet jeśli nie można wykluczyć istnienia w głębi tych gwiazd gęstszych form materii niż neutronium. Wiemy, że jesteśmy na granicy, ponieważ zwiększając jeszcze gęstość neutronium, szybko osiągamy punkt bez powrotu, gdzie zakrzywienie czasoprzestrzeni prowadzi do powstania czarnej dziury. W końcu, jeśli zmniejszymy ciśnienie i będziemy dalej zwiększać, podnosić obroty temperatury, w końcu napotykamy najbardziej prymitywna i podstawowa forma znanej materii, którą czasami uważa się za jej siódmy stan i nazywa plazmą kwarkowo-gluonową. W przeciwieństwie do neutronium, ta materia jest stosunkowo dobrze znana fizyce, którym udaje się chwilowo odtworzyć ją w akceleratorach cząstek poprzez zderzanie jąder złota lub ołowiu z niemal prędkością światła.
I w ten sposób lokalnie podgrzewają materię powyżej przerażającej temperatury Hagdorna, wynoszącej jeden tysiąc siedemset miliardów stopni. To jest granica, powyżej której protony i neutrony, czyli tak zwana materia hadronowa, rozpadają się na mniejsze elementy, tworząc zupę plazmy kwarkowo-gluonowej. I w ten sposób temperatura Hagdorna może być uznana za punkt skraplania składników zwykłej materii. Tak więc w przeciwieństwie do plazmy zwykłej materii, którą znajdujemy na Słońcu i która zachowuje się jak gaz, plazma kwarkowo-gluonowa płynie w pewnym sensie jak ciecz, w której podstawowe cegiełki materii swobodnie poruszają się w oceanie gluonów i pól sił. Ten dziwny stan plazmy był pierwszym chwilowym stanem materii podczas pierwszych chwil naszego wszechświata, ponieważ w ciągu mikrosekund po wielkim wybuchu temperatury były tak wysokie, że materia była tylko mgłą kwarków i gluonów. Z tego punktu widzenia zabawne jest myśleć, że podstawowe elementy, które nas wszystkich tworzą, chwilowo przeszły przez ten stan. Teraz rozważcie to. Jeśli plazma kwarkowo-gluonowa zachowuje się jak ciecz, to znaczy, że może zamarznąć. Wystarczy tylko, żeby jej temperatura spadła poniżej temperatury Hagdorna, czyli punktu skraplania składników zwykłej materii. Z tego punktu widzenia jądra atomów to plazma kwarkowo-gluonowa, która uległa krystalizacji. Innymi słowy, materią, z której się dziś składamy, to nic innego jak pierwotna plazma, która się skrystalizowała. Trudno dokładnie określić, ile stanów materii istnieje we wszechświecie. Jeśli uznamy, że stan materii to zbiór wyłaniających się zachowań, których nowe właściwości odróżniają się od wszystkich innych znanych, to już zidentyfikowaliśmy ich całkiem sporo. Na stronie Wikipedii poświęconej temu tematowi znajdziemy co najmniej setkę, a wiadomo, że jest ich jeszcze więcej, których nie odkryto. Fizycy znani z kreatywności w nazewnictwie nadali im nazwy zachęcające do podróży, takie jak materia fotonowa, cząsteczki Rydberga, kropelki kwantowej mgły czy też smakowite kondensaty kolorowego szkła. Rodzaj materii, którego osobliwe właściwości można zaobserwować tylko w jądrach atomowych poruszających się z prędkością bliską prędkości światła. Ale moim ulubionym rodzajem materii są zdecydowanie zagadkowe kryształy czasu, w których materia przybiera formę kryształu, którego wzór nie powtarza się geometrycznie w przestrzeni, lecz dynamicznie w czasie. Kryształy czasu to materia o strukturze zmieniającej się samoczynnie i regularnie.
W krysztale czasu około dziesięciu atomów w kontrolowanym stanie kwantowym, okresowo pobudzanych laserem, może oscylować własnym, przesuniętym rytmem. Ten rodzaj materii, którego zaskakującą, wyłaniającą się cechą jest posiadanie jakby wbudowanego zegara, to stan nie będący w równowadze, który powtarza się w czasie, bez zużycia energii netto. To nie tylko dziwne, nie znamy odpowiednika. To coś zupełnie nowego i niesamowitego. Tym bardziej, że ultraniskie oscylacje kryształów czasu mogą w przyszłości posłużyć do przechowywania lub przesyłania informacji kwantowej. Krótko mówiąc, materia to zdecydowanie komediantka. Te trzy znane oblicza to jedynie mała część góry lodowej z gorącego lodu, plazmy, nadciekłych cieczy i innych egzotycznych układów, które powstają naturalnie w zimnie kosmosu, we wnętrzu gwiazd lub w bardzo odległej przeszłości. I każdy z tych stanów, tych różnych masek, które materia przyjmuje spontanicznie, gdy jest poddana szczególnym warunkom, pozwala dowiedzieć się więcej o prawach natury, które zza kulis pociągają za sznurki tych pokazów i umożliwiają lub nie istnienie tych różnych przebrań. Następnym razem, gdy spojrzycie na topniejącą kostkę lodu lub ekran smartfona ciekłokrystaliczny wyświetlacz, pamiętajcie, że to wszystko to jedynie tymczasowy kostium, a materia to chwilowa rola, przemijająca maska, która może się zmieniać w zależności od warunków temperatury i ciśnienia, i że w tym teatrze jedno z tych układów kostiumów Arlekina stworzyło ludzi. Nieprawdopodobne nagromadzenie materii, które zaczęło samo siebie badać. Fragment wszechświata, który patrzy na samego siebie.